Po ubiegłotygodniowym zwycięstwie nad Besiktasem Stambuł w europejskich rozgrywkach i ważnej ligowej wygranej ze Ślęzą Wrocław, gorzowianki jadą do wicemistrzyń Francji mocno podbudowanej z wiarą we własne możliwości. Nie ma jednak najmniejszych wątpliwości, że o wygraną będzie niezwykle ciężko, bo Charnay Basket to bardzo mocny zespół preferujący bardzo fizyczną koszykówkę. W składzie ma dwie doświadczone Amerykanki i reprezentantki Francji. Najbliższe rywalki akademiczek swój pierwszy mecz w Atenach przegrały. Zajmują obecnie ostatnie miejsce w grupie i na pewno będą chciały przed własną publicznością pokazać się jak najlepiej.
Porównując z tych dwóch meczy Galatasaray i Wrocław, to Wrocław jakby jest bardziej zbliżony do tego zespołu, myślę, że francuskiego. Tylko jest tą jedną różnicą, że tam jest dużo bardziej, myślę, że jakościowo lepszych zawodników, którzy będą starali się po prostu pokazać też indywidualnie. Musimy być bardzo mocno przygotowani z tego, co już widzę, na bardzo fizyczną walkę, na to, że będzie presja na całe 40 minut na całym boisku.
Mecz rozpocznie się w środowy wieczór o godzinie 20, a będzie można zobaczyć go na naszej antenie. Początek transmisji o 19:55.